Cześć, siemanko, z tej strony Mateusz, firma Wrapster. Witam Was w kolejnym vlogu wrappingowym. Na wstępie mała autoreklama. Chciałem Was zaprosić do śledzenia naszego nowo powstałego sklepu internetowego, gdzie znajdziecie narzędzia. Na razie on się tworzy, więc śledźcie sklep kropka wrapster kropka p l. Tam będą się pojawiały kolejne narzędzia, a także nasza chemia, którą też zapowiadaliśmy w poprzednich Wrap Life'ach. A co do dzisiejszego tematu. Z racji tego, że we wtorek byłem na corocznym spotkaniu endorsów z firmy trzy M, pracowaliśmy na ich nowym materiale, czyli na folii dwadzieścia osiemdziesiąt, z serii dwadzieścia osiemdziesiąt i tam dowiedziałem się parę nowych rzeczy, więc dzisiaj pokażę Wam, jak pracować z tą folią, czego się przestrzegać i zobaczycie parę trików dotyczących tej folii. Zostańcie do końca, zapraszam. Czym charakteryzuje się folia serii dwadzieścia osiemdziesiąt, to widzieliście w poprzednim vlogu, którego widzicie tutaj, a dzisiaj pokażę Wam parę trików, jak w ogóle i jak w ogóle z tą folią się obchodzić. Jak dobrze wiecie, tutaj ja mam swój kawałek folii, dobrze wiecie, na wszystkich błyszczących foliach jest warstwa ochronna. No i taką pierwszą ważną rzeczą jest docinanie folii. Jeżeli byście chcieli docinać na przykład nożykiem, to nie możecie jej docinać od strony linera, ponieważ nożyk może popchać nam warstwę ochronną i wtedy ta folia nam się nie przetnie. Jeżeli już chcemy odcinać folię, to zawsze od strony folii właściwej. Resztę pokażę Wam na przykładzie, więc przejdziemy sobie na maskę. Ja mam niestety maskę aluminiową, więc muszę sobie przykleić folię do maski taśmami, tak żeby mi nie spadła. No i odetnę sobie kawałek. Pokażemy na części, nie będziemy kleili całej maski. Jak widzicie, w tą stronę spokojnie można sobie folię obciąć. Natomiast jeżeli byśmy cięli od strony linera, ona nie zawsze się fajnie przetnie. Raz jest w porządku, a nieraz ten liner tutaj może się, folia ochronna może się od-, odrywać, więc tego chcielibyśmy uniknąć. Kolejna sprawa jest taka, że element oklejamy zawsze z tą folią ochronną. Będziemy demontowali dopiero ją po skończonym elemencie. Czyli weźmy sobie kawałek, liner ściągamy, układamy sobie folię na elemencie tak, jak nam pasuje. No myślę, że u nas będzie tak w porządku.
Ok. Rakli nie musimy tutaj moczyć, natomiast jeżeli chcecie mieć lepszy poślizg, no to można to zrobić. Równie dobrze można pracować rękawiczką. Co możecie tutaj dostrzec? Przez to, że mamy tą warstwę ochronną, no rakla nam może troszkę słabiej jeździć po tym. Będziesz, będziecie mieli takie wrażenie, jakby było, jakby było, jakby była tępa powierzchnia. Tutaj specjalnie zostawiłem powietrze, bo to jest kolejny temat, który chciałbym Wam pokazać. Mam taki swój trik, z którym, którym chciałbym się z Wami podzielić, ale to w dalszej części. Zobaczcie, że cały czas praktycznie tą folią pracuję na zimno. Ona jest plastyczna, ma taką właśnie właściwość, że bardzo fajnie można ją sobie układać na zimno na elemencie. Ok. Tutaj też nie będę się jakoś super mocno starał. Po prostu chcę ją szybko okleić, tak żeby pokazać Wam te rzeczy, na których mi zależy. Okay.
Tą krawędź praktycznie zawsze odcinamy sobie od krawędzi zewnętrznej. Wprowadzamy. Żeby weszło głębiej, możemy użyć rakli, otworzyć sobie maskę, no ale takie rzeczy to już, to już wiecie. Ok, no i ostatnia krawędź. Tutaj sobie wyraklujmy jeszcze. Ok. Więc powiedzmy, że element mamy skończony. I teraz y, pierwszy trik, no to mm, na pewno zastanawialibyście się, jak łatwo zacząć sobie. Y, mamy element wykończony, wszędzie krawędzie pozawijane, narożniki też są zawinięte. No i teraz jak zacząć tą folikę, żeby mm, łatwo można było ją zdjąć. No i tutaj można użyć sobie y, taśmy papierowej. Tak? Podchodzimy do któregokolwiek narożnika, przyklejamy folię i dzięki temu odkleja nam się folika ochronna. Całą folię bardzo łatwo jest ściągnąć i dzięki temu te rysy, które tutaj widać, mam nadzieję, że dobrze się odbijają, szybciutko znikają i mamy nienaruszoną powierzchnię. No i teraz yy, kolejny temat, czyli co w momencie, kiedy już ściągnęliście tą folię ochronną, a zostały Wam pęcherze powietrza, tak jak w tym miejscu. No bo jeżeli ja wezmę teraz rękawiczkę i je usunę, no to jakby z powrotem to nie miało sensu, bo powstaną nam rysy na folii. Więc mój pomysł na to jest taki, że bierzemy sobie tą folię, którą ściągnęliśmy, przykładamy w miejscu, gdzie mamy pęcherz powietrza, tak jak na przykład w tym miejscu, i wtedy przez tą folię możemy ten pęcherz usunąć, dzięki czemu mamy nieporysowaną folię, a powietrze zniknęło.
Oczywiście staramy się robić tak, żeby tych miejsc, mijanek tak zwanych, w ogóle nie było, tak by było najwygodniej. Natomiast jest opcja jeszcze je usunąć w momencie, kiedy już ściągnęliśmy y, naszą folijkę. Kolejne pytanie to było takie, które też się przewijało i zadawaliście mi je często, to czy tą folię można przeciąć knifelessem razem z folią ochronną. I teraz pokażę Wam to na przykładzie. Na masce mam już przygotowany kawałek folii, tym razem będziemy działali sobie na zielonym kolorze i cztery tasiemki knifeless. Kolejno nakleimy sobie knifelessa design line, bridge line, tri line o szerokości sześciu milimetrów i to jest taka oldschoolowa tasiemka knifeless, ona była do, do przecinania folii P P F. Dlaczego jej używam? Bo ona została wycofana z produkcji, natomiast dostaliśmy też sygnał we wtorek na spotkaniu, że wprowadza trzy M K z powrotem właśnie knifelessa, który będzie miał metalową żyłkę w środku, więc ona będzie się nadawała do przecinania grubszych folii, folii przede wszystkim chromowanych, no i do P P F-a. Także też sobie jej użyjemy. Naklejmy po kolei każdą. Jeżeli chodzi o design line'a, to spokojnie możemy sobie tą tasiemkę oderwać. Bridge line tutaj niestety, ale ma tą żyłkę mm, twardszą i znacznie mocniejszą, więc musimy, musimy ją odciąć nożykiem. Jeżeli chodzi o tri line'a, on występuje w dwóch szerokościach, sześć i dziewięć milimetrów. Tutaj mamy szóstkę i jego tak samo możemy sobie oderwać. No i ostatni knifeless do P P F-a. Jego też trzeba przeciąć. Znaczy trzeba, natomiast tego nowego, tego nowego będzie można oderwać. Powiem szczerze, że nigdy z tym knifelessem nie próbowałem. Mm, nie próbowałem go odrywać, natomiast no zobaczmy, czy, czy zachowa się tak samo. Też spokojnie można go oderwać, więc jest ok. Na to naklejmy sobie folię. Oczywiście y, taśma, taśma. Oczywiście liner jest na zewnątrz, czyli ta folia ochronna. Wyraklujmy sobie. Ok. Dociskamy folię tutaj, gdzie są knifelessy.
No i po kolei. Design line. Najpierw wyciągamy samą nitkę, dojeżdżamy do folii, tutaj przytrzymujemy palcem jeszcze raz i energicznie szarpiemy. I tylko ważna uwaga, <clears throat> zobaczcie. Tutaj, jak się przyjrzycie, są trzy punkty, w których na chwilkę przystanąłem. One są bardzo dobrze widoczne i tutaj delikatnie nam y, y, folia zabezpieczająca się podniosła. Z folią właściwą nic się tutaj nie dzieje, natomiast ważne jest to, żeby to był jeden ciągły ruch. Bridge line, żeby go łatwo wyciągnąć, możemy sobie rozciąć nylon na zewnątrz i wtedy łatwiej jest wyciągnąć samą nitkę. Zobaczcie, podjeżdżamy i ciągniemy jednym zdecydowanym ruchem i wtedy ta folia ochronna nam się nie podnosi. <clears throat> Następnie tri line. To jest dosyć, dosyć ciężko to zacząć na początku. Trzeba to zrobić strasznie zdecydowanym ruchem i wtedy wychodzą nam trzy nitki. I tak samo szybciutko odcinamy folię. No i ostatni knifeless. Tutaj, żeby nam żyłka nie pękła, to też możemy sobie rozciąć nylon i wyciągamy metalową nitkę. Zaczynamy sobie i tak samo zdecydowanym ruchem do końca. Drugi sposób jest taki na wyciągnięcie tej żyłki, że nie szarpiemy, tylko powoli ją wyciągamy spod. I wtedy nam wychodzi metalowa, metalowa żyłka. Zaczynamy i zdecydowanym ruchem przecinamy. Ok, knifelessy możemy sobie zabrać, tak żebyście zobaczyli, czy każda folia się przecięła. Tutaj też pamiętajcie, że knifelessy wyciągamy od strony, która ma zostać, tak? Czyli przykładowo, jeżeli miałbym zostawić ten kawałek folii, to będę wyciągał knifelessa w tym kierunku, tak żeby jak najmniej zniekształcić tą krawędź. No i spróbujmy sobie ściągnąć jeszcze taśmy ochronne, tak żebyście zobaczyli, że na każdym kawałku ta taśma, yy, znaczy folia ochronna była.
No. Tak więc spokojnie folię razem z folią ochronną możecie razem przecinać, tak jakbyście kleili dach na przykład na czarny błyszczący. Raklujemy cały dach, odcinamy boczne krawędzie knifelessem i dopiero na sam koniec ściągamy folię ochronną. A teraz opowiem Wam o kilku przykładach rzeczy, które mogą Wam się przydarzyć, no i jak ich uniknąć. Kolejnym tematem, jaki chciałem z Wami poruszyć, to jest temperatura. Naklejmy sobie kawałek folii na błotnik i za sekundkę powiem Wam, o co chodzi. Folię, na której jest folia ochronna, nie możemy podgrzewać do wysokich temperatur. Maksymalnie, z tego co pamiętam, to jest to osiemdziesiąt stopni. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia to są przetłoczenia. Folię wtłaczamy razem z folią ochronną we wszystkie przetłoczenia. No i jak pamiętacie, musimy takie przetłoczenie zawsze utrwalić potem, wygrzewając je do temperatury od dziewięćdziesięciu pięciu do stu dziesięciu stopni i tak było w serii dziesięć osiemdziesiąt. Natomiast jeżeli chodzi o dwadzieścia osiemdziesiąt, tutaj mamy tą temperaturę troszeczkę zmienioną, między dziewięćdziesiąt trzy a sto siedem stopni. I jedna najważniejsza rzecz. Wszystkie przetłoczenia wygrzewamy po zdjęciu folii ochronnych. Nie możemy przetłoczenia grzać w momencie, kiedy folię ochronną mamy na folii właściwej. Zobaczcie, co się może wydarzyć. W momencie, kiedy podgrzejemy folię z folią ochronną do temperatury powyżej dziewięćdziesięciu stopni, może nam się pojawić takie kółeczko, które jest tutaj, mam nadzieję, widoczne. I teraz zobaczcie. Po ściągnięciu folii właściwej, znaczy folii ochronnej, przepraszam bardzo, dalej pozostaje na folii ślad. I teraz pokażę Wam prosty patent, jak usunąć ten ślad. Wystarczy podgrzać go opalarką. Po podgrzaniu taki duszek, który się pojawił nam na folii, znika w stu procentach. No i ostatnia rzecz, która może Wam się zdarzyć podczas klejenia. Zauważcie, w momencie, kiedy przykładowo oklejamy sobie maskę, tak, po kolei raklujemy ją tak, jakbyśmy normalnie to robili. No i wyszło nam coś w tym miejscu i chcielibyśmy tą folię z powrotem poderwać. Może Wam się zdarzyć przy takim mocniejszym poderwaniu, zobaczcie, że folia ochronna odklei się od tej folii właściwej, ponieważ ona no, nie jest tak bardzo mocno przyklejona do, do folii właściwej. Co w takim przypadku zrobić? Jakby nie przejmujemy się tą folią, która jest na zewnątrz. Nakładamy tak, jak miałoby być to pierwotnie.
Raklujemy po kolei tak samo. I mimo tego, że ta folia jest tutaj pogięta, nic to nie przeszkadza w końcowym efekcie. Na tym kończę nasze spotkanie dotyczące porad odnośnie folii dwadzieścia osiemdziesiąt. Wydaje mi się, że był to bardzo fajny vlog, że Wam się podobał, że dowiedzieliście się czegoś nowego. Jeżeli tak, to będzie mi bardzo miło, jeżeli puścicie i udostępnicie ten materiał dalej. No i oczywiście co, subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, żeby żadne wideo Was nie ominęło. Wbijajcie na Patronite'a, media społecznościowe, zostawcie komentarz, dajcie mi znać, czy już kleiliście taką folią, jakie Wy macie doświadczenia związane z tą folią. I widzimy się w następnym vlogu. Siemanko! No co, przejdźmy teraz do maski? <laughs> Co mam powiedzieć? Line o szerokości dziewięć milimetrów i to nie jest dziewięć milimetrów. Jeszcze nie, końcówkę gramy.